No halo.
Tak, słucham.
Yy, dzwonię w sprawie tam y, mieszkanie, tak, Marian?
Duchu. pięć złotych.
Tak, do wynajęcia.
Daj tą muzę na tego donata, co była u ciebie.
No to pani, no to z Marianem rozmawiam?
Jebak Smurfika.
Nie.
Bo tu jest na, w ogłoszeniu napisane yy, wynajmę mieszkanie trzypokojowe Marian. Czy Łukasz?
Aha. A kto chce wynająć?
No ja, ja dzwonię w sprawie ogłoszenia.
No wiem, ale skąd jesteś?
Ale nie rozumiem, jeszcze raz.
Ile?
No, halo.
Ile osób chce wynająć?
No, no to jest całe mieszkanie za tysiąc złotych, tak? Trzy pokoje. Czy za pokój tysiąc, jak to tam jest?
A skąd jesteś?
Nie, nie rozumiem pani, no, no tu miejscowy jestem, tylko pytam się, czy to jest dostępne.
A, z Suwałk, tak?
Tak, tak.
Aha. A, a ile osób chce wynająć?
No ja, i, ja i mój, ja, ja i mój dwóch znajomych będzie tam jeszcze.
Ja, znaczy pan i znajomy, tak?
Ja i mój, moich dwóch znajomych.
A, dwóch znajomych.
No.
Aha. To znaczy trzech facetów, tak?
No! No.
To nie wynajmę dla facetów.
Czemu?
No bo nie wynajmę.
A dlaczego niby nie dla facetów? To co?
Pracujecie?
Co robimy?
Pracujecie?
Pracujemy. Ja, ja pracuję, moi koledzy też pracują.
Aha. No nie, no nie wynajmę.
E, powiem pani, powiem pani tak, ja, ja, ja jestem kierowcą autobusów.
Tak?
E, mój kolega drugi, no tam pracuje jako taki zwykły magazynier, ale też po dwanaście godzin, to rzadko bywa w domu.
Mhm. Mhm.
No i trzeci kolega, on pracuje zdalnie, on przy komputerze będzie robił non stop.
Mhm. No rozumiem.
No, także
To zapiszę.
to wynajmie pani czy nie?
Zapiszę numer. Zapiszę numer telefonu i się odezwie.
To wynajmie pani czy nie?
No jeszcze nie wiem.
A, a ile pani ma lat?
Ja?
Tak.
Na emeryturze jestem.
Bo młody głos pani ma, tak jakby się pani śmiała.
Na emeryturze jestem, mówię.
A to zawsze. A, a jak pani, pani, pani ma na imię?
Ale po co ci to wiedzieć?
Bo ja tam muszę się zapytać na Suwałkach, czy pani jest legitna, czy pani jest uczciwa. Ja muszę tam zasięgnąć języka na tych Suwałkach.
Od kogo?
Aha, tam się zapytam nie jedną osobę. I będę wiedział, prześwietlę, prześwietlę tam panią.
Aha. Aha.
No. A jak pani ma na imię?
To, to ja się odezwę. Na razie dziękuję.
O której?
Dziękuję, mówię, że na razie.
Ale, ale że o której pani zadzwoni?
No, zadzwonię za kilka dni.
A, ale to mamy szansę na te wynajęcie?
No raczej nie.
A, a na przykład jakbyśmy pani więcej zapłacili, pięćset złotych zamiast tysiąc, tysiąc pięćset.
To jest dużo mieszkań do wynajmu, możecie spróbować gdzie indziej.
Ale my jesteśmy tutaj...
To znaczy, to znaczy tak, jak są, jak są wynajmy mieszkań, to tysiąc złotych to nie jest z opłatami.
My jesteśmy... No. A to ile?
Jeszcze do tego dochodzi, do tego dochodzi czynsz, woda, yy, prąd.
Oho. I co? A internet tam ma pani podłączony?
Tak, jest możliwe, jest Wi-Fi, ale jest w tej chwili zawieszony.
A, a można tam palić pety?
Yy, petów się nie pali, tylko się wyrzuca.
No, ale możemy tam palić w mieszkaniu?
Nie.
A. Bo my byśmy tam chcieli na przykład piątek, sobota, byśmy chcieli tam organizować sobie imprezy w trójkę. Zaprosimy sobie jakieś tam normalnie dziewczynę, jedną, drugą i będziemy palić pety i pić se piwo.
To chyba jakiś żart.
Nie, no mówię uczciwie, wolę, żeby pani wiedziała, niż później pani będzie na policję dzwoniła, że my se siedzimy w sześć osób i jest okej.
To znaczy na policję to ja nie dzwonię, tylko sąsiedzi zadzwonią i to szybko.
A po co, jak my będziemy cicho? My se włączymy Winampa, będziemy se słuchać muzyczki po cichu i se będziemy siedzieć.
No, no.
Nie, nie, nie wynajmę wam.
Dobra, dwa tysiące.
Poszukajcie innych mieszkań.
Dobra, dwa tysiące, bo to jest dobra lokalizacja. Dwa tysiące ostatecznie.
No dobrze, nie, nie wynajmę.
Czemu?
Bo nie. No bo też i, ja szukam też uczciwie i żeby i dla mnie pasowało, nie dla tych, co chcą wynajmować, to dwie strony muszę umowę podpisać.
No to zaświadczenie o niekaralności przywiozę na miejsce, jak będziemy oglądać mieszkanie.
No. No, no nie, no nie wynajmę.
Zaświadczenie o niekaralności wezmę.
No nie wynajmę, bo, bo nie wynajmę, no.
No. No co, bo nie wynajmę? No ale czemu nie wynajmę, no? No to niech pani powie, to niech pani, to niech pani powie czemu, to, to trudno, to się z tym pogodzę, no ale czemu?
No, dobranoc. No bo mi ma pasować.
No ale co pani...
Mi mają pasować osoby.
Ale co pani nie...
Jak to ja swoją, swoją własność wynajmę komuś, kto mi nie odpowiada?
Ale... Ale co pani nie odpowiada? To niech pani powie co?
No co, no, no przede wszystkim w ogłoszeniu piszę, że dla osób niepalących.
No to nie będę palił w środku przecież.
No. No, także dobranoc.
No jak dobranoc, to dwa tysiące... No kurde. <laughs> No dziwna jakaś jest. Właśnie mogę powiedzieć, że pani chyba alkohol piła, ale tak nie, chuj dziwne.